Cześć, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Ja nazywam się Anna Pietrzak, a znacie mnie tutaj jako Anka Otulanka. Bardzo mi miło, że jesteś, bardzo mi miło, że oglądasz kolejnego mojego vloga. A dzisiaj postanowiłam, że będzie troszeczkę inaczej. Dzisiaj nie będzie o dzierganiu. Dzisiaj chciałabym Wam poopowiadać trochę o sobie, o tym, jak Anna Pietrzak, czyli ja, stała się Anką Otulanką. Jak do tego doszło, jakie były moje perypetie <laughs> z tym związane, jaka była cała moja ścieżka do tego, aby tutaj być, mówić do Was, dziergać, być na Instagramie, aby urodziła się właśnie Anka Otulanka. Ja już zapraszam Was do oglądania. Mam nadzieję, że będzie Wam się przyjemnie słuchało, a przy tym dziergało. Zanim dojdę do tego, jak zostałam Anką Otulanką, to chyba musimy się cofnąć dość mocno w moim życiu do mojego dzieciństwa. Ja byłam jedynym dzieckiem moich rodziców i moi rodzice mieszkali na wsi, mieli gospodarstwo rolne w takim miejscu, gdzie dosłownie diabeł mówił dobranoc, prawdziwe odludzie wśród pól i lasów. Kiedy przychodziłam ze szkoły, a byłam wtedy uczennicą tych pierwszych klas podstawówki, pierwsza klasa, druga, trzecia, no to słuchajcie, ja byłam za małym dzieckiem i moi rodzice się bali, żeby mnie tak puszczać samą do wioski, bo to był naprawdę kawał drogi. Więc bardzo szybko musiałam nauczyć się bycia sama ze sobą i bawienia się samej. Oczywiście, jak to w każdym gospodarstwie i na wsi, miałam zwierzęta, kotki, pieski, to byli moi niezawodni towarzysze zabaw, ale no, brakowało mi rówieśników i brakowało mi dzieci. Bardzo szybko stałam się taką osobą dość kreatywną, ponieważ no, nie miałam wyjścia, jeżeli <laughs> czasu było dużo. Ja nie miałam problemów z nauką, odrabiało się lekcje ciach, ciach. No a potem było bardzo dużo wolnego czasu, bo jeszcze byłam za małym dzieckiem, żeby mnie angażować do jakichś prac w gospodarstwie, więc musiałam się czymś zająć. Moja mama w tamtym czasie bardzo dużo robiła na drutach, robiła bardzo dużo swetrów i dla mnie, dla siebie, dla taty, bo to były takie czasy PRL-u, niczego nie było w sklepie, więc no musiała sobie radzić. No i dziergała sweterki. Pamiętam, kiedy chodziłam do podstawówki, to miałam bardzo dużo sweterków w różne wzorki. Pamiętam nawet taką polóweczkę z kołnierzykiem w takim rudym kolorze i tu był chyba lisek Takie wiecie, no moja mama wrabiała te wzory i nawet całkiem dobrze jej szło. I to były też takie czasy, kiedy w szkole były prace techniczne, czyli tak zwane ZPT. I na tych pracach uczyliśmy się wszyscy, i chłopcy, i dziewczynki, zarówno robić karmik i wbijać gwoździe, jak i robić na drutach. I tam się zaczęła tak naprawdę moja przygoda, bo trzeba było wydziergać szalik. Myślałam, że dostanę szału, bo ja byłam dzieckiem dość nerwowym i wszystko musiało mi wychodzić natychmiast, ale niestety ten szalik wychodził mi bardzo koślawy. I ja przychodziłam do domu i moja mama, która też jest leworęczna, bo ja jestem leworęczna, próbowała tą robótkę, wiecie, tak troszkę przerobić z 2 czy 3 razy, żeby rozbić te oczka, bo ja tak strasznie ściskałam, że ja w pewnym momencie nie mogłam wbić druta w oczko, no bo to było tak ciasno. Zresztą na pewno uczyłyście się robić na drutach, bo w większości tu mnie oglądacie wy, dziewiarki, i zapewne pamiętacie swoje początki, że no nie tak od razu ta robótka wychodzi taka piękna, śliczna i ładna. No więc ten szaliczek skutecznie zniechęcił mnie na dobrych parę lat do dziergania. Do dziergania wróciłam w szkole średniej. To w ogóle była też historia cała, ponieważ znajomy moich rodziców gdzieś tam, nie wiem jaka była historia, jak nabył maszynę dziewiarską, ale przyjechał któregoś dnia do nas do domu i mówi do mnie: mam dla Ciebie prezent. Była to używana maszyna dziewiarska. Nie było do niej instrukcji, nie było żadnych filmików na YouTubie wtedy, bo nie było internetu. Nie miałam nikogo, kogo mogłabym zapytać, jak w ogóle ta maszyna działa. Ale metodą prób i błędów, bo się strasznie zawzięłam, doszłam do tego, bo to była bardzo prosta maszyna dziewiarska, doszłam do tego, jak na tej maszynie się robi. I słuchajcie, tak się wprawiłam w robieniu na tej maszynie dziewiarskiej, że robiłam swetry dla moich koleżanek i tak zarobiłam swoje pierwsze w życiu pieniądze, właśnie dziergając swetry na maszynie dziewiarskiej. Nie wiem, co się z tą maszyną teraz stało. Nie mam bladego pojęcia. Ten epizod z maszyną dziewiarską trwał w moim życiu może tak gdzieś około roku. Potem też nie pamiętam, jak to się stało, że ja po prostu zaprzestałam. Myślę, że to też przyszedł taki czas, że w sklepach już zaczęło pojawiać się więcej rzeczy do ubrania. Ten czas tego głębokiego PRL-u zaczął przemijać. Sklepy zaczęły obfitować w bardzo ciekawe bluzeczki i noszenie sweterków takich dzierganych zrobiło się po prostu niemodne. No i znowu na jakiś czas te druty przez to poszły w odstawkę.
Aż zaszłam w ciążę. Miałam wtedy 25 lat. I ta ciąża była zagrożona. Musiałam leżeć. No i czymś musiałam <laughs> się zająć, bo myślałam, że oszaleję. I pomyślałam wtedy, że ja dziergałam kiedyś na drutach, więc może dla mojej córki, która była w moim brzuchu, wtedy myślałam w ogóle, słuchajcie, wtedy myślałam w ogóle, że to jest chłopiec. I do samego końca myślałam, że to będzie chłopiec. Miałam 3 USG, jedno tuż przed porodem i wszyscy lekarze mówili mi, że to będzie chłopiec. I bardzo się cieszę, że nie byłam jakaś usypiana do tego porodu albo coś, bo ja bym nie uwierzyła, ja bym była przekonana, że mi podmienili dziecko. No bo jak to? No, tuż przed porodem USG ma być chłopiec i to miał być Kuba, a urodziła nam się Kubanka, <laughs> zwana Zuzią. I słuchajcie, tu też jest jeszcze taka dygresja mała a propos mojej Zuzi. Ta Kubanka, to nie wiem, ale to było naprawdę, słuchajcie, moja Zuzia ma taką ksywkę Kubanka, czasami się z mężem śmiejemy z niej, że to jest Kubanka, bo moja Zuzia w tej chwili jest dorosłą kobietą, blondyną, a urodziła się mega, mega ciemna. Ona wyglądała jak mały, może to niepoprawnie zabrzmi w tej chwili, ale jak mała ciemnoskóra osoba. Miała czarne włosy, czarne oczy i tak ciemną cerę, że nawet pielęgniarki mówiły, że to się nie zdarza. Gdyby nie to, że ja ją urodziłam i byłam świadoma, że rodzę, <laughs> to ja bym nie uwierzyła, że to jest moje dziecko. No ale wracając do tej zagrożonej ciąży, robiłam na drutach te sweterki. Robiłam w kolorze, całe szczęście, takim uniwersalnym, ale robiłam zarówno takie bardziej dziewczęce i takie chłopięce. Po prostu namiętnie dziergałam takie mikro, mini swetereczki. Pamiętam taki żółty z pomponkami. Słuchajcie, tylko sweterki, nie dziergałam żadnych spodenek, buciczków, tylko po prostu dziergałam sweterki. I kiedy ja już urodziłam to moje dzieciątko, to ja miałam tych wydzierganych sweterków, w których ona chodziła chyba przez 3 lata, bo ja nadziergałam tak wiele rozmiarów, leżąc tam w tym łóżku, no bo czymś musiałam się zająć. I to był kolejny epizod z dzierganiem. Kiedy urodziła się już Zuzia, kiedy jako młoda mama musiałam się zająć swoim dzieckiem, no to oczywiście też tak jakoś naturalnie te druty poszły w odstawkę i znowu na jakiś czas zostały przeze mnie zwyczajnie zapomniane.
Do drutów wróciłam ponownie, też w dziwnych okolicznościach, ponieważ ja jestem taka bardzo rękodzielnicza i ja w swoim życiu spróbowałam wszystkiego. Robiłam dekupaż, słuchajcie, co tylko można było próbować, jakiś scrapbooking, prowadziłam bullet journal, zresztą do dzisiaj to trwa. Ja próbowałam wszystkiego, haftu krzyżykowego. I kiedy tak już oczywiście był internet, prawda, można było podpatrywać, co ręcznie dziewczyny robią. Ja wtedy znalazłam dziewczynę, która szyła lalki waldorfskie. I przepadłam, słuchajcie, przepadłam. Tak zapragnęłam potrafić zrobić tą lalkę waldorfską. Obawiałam się, że nigdy mi nie wyjdzie, ponieważ ja kompletnie nie mam talentu plastycznego, nie umiem ładnie malować, nie umiem tworzyć takich, wiecie, cudownych rzeczy na papierze. Nie mam do tego talentu, talentu do rysunku i obawiałam się, że nigdy nie powstanie piękna lalka waldorfska. Ja ją próbowałam zrobić, więc jakichś tutoriali, ale naprawdę ta pierwsza lalka, którą uszyłam, mój mąż nadał jej imię, nie powiem jakie, imię naszej znajomej, nie mogę powiedzieć, bo się sprawa rypsnie i się ktoś na mnie obrazi, ale lala była naprawdę nieciekawej urody. <laughs> Nieciekawej urody. I ja całkiem niedawno po prostu już nie mogłam na nią patrzeć i ją wyrzuciłam, bo po prostu stwierdziłam, że nie chcę takiej pamiątki z tamtego czasu. Ale zaczęłam szyć lalki waldorfskie i poznałam dziewczynę, tak jak już Wam wspomniałam, pojechałam na kurs, ukończyłam ten kurs, tam uszyłam moją pierwszą i przepadłam z kretesem. Ja tych lal uszyłam około 150. Każdą lalkę tworzy się około 50 godzin, plus ubranka, plus jakaś wyprawka dla niej. Bardzo dużo czasu. Moje lalki z czasów, kiedy je szyłam, są na całym świecie. I powiem Wam szczerze, że mało tych lalek trafiło do rąk dzieci, większość do rąk kolekcjonerów. Przestałam je szyć, ale ta technika waldorfska, ta idea lalki waldorfskiej polega, że dla tej lalki wszystko robi się ręcznie, więc ja na szydełku i na drutach i szyjąc na maszynie tworzyłam ubranka dla tych lalek. I bardziej tworzyłam właśnie dziergając albo robiąc buciki na szydełku, bo buciki robiłam na szydełku, a sukieneczki, bluzeczki, sweterki, spodenki robiłam im na drutach, ponieważ ja też do tego szycia na maszynie to tak trochę z tą maszyną mi nie bardzo szło, a więc ja raczej dziergałam im ubranka. I to był kolejny element, kiedy ja Wróciłam do drutów i to był taki początek mojego wielkiego powrotu. Bo się okazało, że z całego tego procesu tworzenia lalki waldorfskiej to ja najbardziej kocham dzierganie im ubranek. I w pewnym momencie, kiedy miałam tych zamówień na lalki dość sporo, zwyczajnie chciało mi się płakać. Bo ja doszłam do wniosku, że ja ich chyba nie chcę szyć. Ja nie czuję już tego. Ja chcę dziergać te ubranka. I doszło do tego, że ja robiłam jedną lalkę waldorfską i dla niej całą stertę różnych sweterków, swetereczków, sukieneczek właśnie na tych drutach. I wtedy Agnieszka, która uczyła mnie szyć lalki waldorfskie, kiedy rozmawiałyśmy ze sobą przez telefon, powiedziała do mnie: Aniu, a dlaczego ty się tak męczysz? Dlaczego ty po prostu nie dziergasz na drutach, dla siebie, dla innych? Fajnie tobie to wychodzi. Może to jest dobry czas, żeby z tymi lalkami się pożegnać. I się z nimi pożegnałam. Słuchajcie, strasznie ciemno u mnie się zrobiło, bo pada i mam nadzieję, ja tu siedzę przy oknie specjalnie tak dzisiaj w innych okolicznościach i mam nadzieję, że mnie widać, ale już postaram się dokończyć tego vloga, żebyście mogły sobie dzisiaj go obejrzeć. I wracając do tych lalek, powiem Wam jedno. Kiedy ja je szyłam, to ja byłam naprawdę na tym rynku lalkarskim dość znaną osobą. I zrezygnowałam z tego, pomimo, że odnosiłam tam naprawdę fajny, nie powiem, że sukces, bo to nie sukces był, ale te moje lalki się sprzedawały i byłam jak gdyby rozpoznawana. Mało tego, moje lalki miały, każda lalka u twórczyni tych lalek waldorfskich jest taka dość specyficzna i bardzo łatwo jest rozpoznać, patrząc na lalkę. Ja przynajmniej potrafię to zrobić, kiedy patrzę na lalkę i wiem, która twórczyni ją uszyła. Więc moje lale były rozpoznawalne, ale mi to przestało sprawiać przyjemność. I ja stwierdziłam, że czas na zmianę. I Agnieszka mi bardzo w tym pomogła, właśnie tłumacząc mi, że nie rób nic na siłę i wbrew sobie. I tak zaczęłam dziergać. Pomału odstawiałam te lalki, kończyłam swoje ostatnie zamówienia i zaczęłam dziergać swetry dla siebie. I to mi sprawiło tak wielką frajdę i tak wielką przyjemność, że zdecydowałam, że tak, będę dziergała. I ten chleb z dziergania, gdzie myślałam, że tak sobie płynnie przejdę od szycia lalek do dziergania swetrów i może będę na tym zarabiała, tak jak zarabiałam na lalkach, to tutaj się strasznie przejechałam i bardzo pomyliłam. Oczywiście, że sprzedaję moje wyroby, sprzedaję moje swetry, bo nie jestem w stanie tego wszystkiego, co wydziergam, nosić i Ale już coraz rzadziej, słuchajcie. Zwalniam z tym dzierganiem, zwalniam ze sprzedawaniem, ponieważ znowu widzę, że to się przeradza z pasji w taką... Nie idzie to może w dobrym kierunku. A dzierganie jest dla mnie tak wielką przyjemnością i wiem już, że to jest ta pasja, z którą ja zostanę, że moje swetry nie będą już sprzedawane, moje sukienki nie będą już sprzedawane, może sporadycznie, od czasu do czasu, ale nie dziergam już na zamówienie, ponieważ chciałabym, żeby dzierganie było moją pasją, moją wielką przyjemnością i sprawiało mi po prostu radość. I jak dochodzimy już do tego clou, jak to się stało, że stałam się Anką Otulanką. Kiedy funkcjonowałam wtedy na Facebooku tylko i wyłącznie, bo raz, że kiedy zaczynałam, jeszcze nie było Instagrama, potem ja ten Instagram omijałam szerokim łukiem, bo mi się nie do końca podobał. Na YouTubie też się nie udzielałam, tylko Facebook, to ja tam właśnie funkcjonowałam jako Lala Bella i lalki waldorfskie Lala Bella i właśnie szyłam lalki pod tą nazwą i tak byłam rozpoznawalna. I kiedy zaczęłam dziergać na drutach już ubrania dla dorosłych, dla siebie, a dla innych, to stwierdziłam, że tak jak wyrosłam z lalek waldorfskich, to wyrosłam także z tej nazwy Lala Bella. I zaczęłam szukać takiej nazwy, która by odpowiadała mi i sama sobie wymyśliłam dosłownie w ciągu jednego wieczoru, że ja jestem Ania i ta Anka Otulanka rymuje się, jest fajne, a ciuchy, dziergane sweterki, te wszystkie otulacze, czapeczki, no to są takie właśnie z otulaniem mi się kojarzy, z taką miękkością, z taką wielką przyjemnością, zarówno z przyjemnością dziergania, jak i z przyjemnością później noszenia tego. I tak się stałam Anką Otulanką. Zmieniłam nazwę mojego konta, ponieważ na początku, kiedy dziergałam, nadal byłam Lalą Bellą. I potem zmieniłam tą nazwę na Ankę Otulankę, zmieniłam moje zdjęcie profilowe, zmieniłam moje logo, ponieważ chciałam nadal, żeby to logo zostało takie lalkowe, rysowane, rysunkowe, takie, żeby nie było takiej drastycznej zmiany, że tu nagle wstawię, nie wiem, moje zdjęcie profilowe. Chciałam, żeby to logo było takie sympatyczne, kojarzyło się z czymś cieplutkim, fajnym i budziło uśmiech na buzi. I tu z tym logo pomogła mi jedna z dziewczyn, które poznałam na Instagramie i która stworzyła dla mnie właśnie logo nowej laleczki, <laughs> takiej rysunkowej laleczki. I tak znacie mnie tutaj jako Ankę Otulankę.
No i na tym koniec. Pokrótce opowiedziałam Wam o swojej historii, o tym, jak się stałam Anką Otulanką, ale mam do Was bardzo wielką prośbę. Bardzo Was proszę, żebyście w komentarzach napisały mnie, jak jest tutaj z jakością dźwięku. Ponieważ ja pod kilkoma filmikami, które ostatnio zamieszczałam, dostałam informację od Was, że jakość dźwięku jest taka nie bardzo. Kiedy ja odsłuchuję te moje filmy, bo ja je sprawdzam na laptopie, na wielkim telewizorze, gdzie też sobie puszczam, na telefonie, dla mnie wszystko jest ok. Ale niektóre z Was piszą, że ten dźwięk jest niefajny, że jest pogłos, że zanika. Nie wiem, czym to jest spowodowane, bo u mnie jest wszystko w porządku. Napiszcie mi bardzo proszę, bo może to jest ten czas, żebym sobie kupiła po prostu mikrofon, który sobie tutaj gdzieś zamontuję i wtedy mam nadzieję, że te wszystkie niedogodności związane z dźwiękiem, z jakością tego dźwięku znikną. Więc dajcie mi znać, co o tym myślicie, czy u Was ta jakość jest w miarę w porządku, czy uważacie, że ja faktycznie powinnam zaopatrzyć się w mikrofon. I ja mam nadzieję, że zaraz jak tylko dostanę od Was informację zwrotną, to zdecyduję, czy kupuję ten mikrofon, czy nie. Także czekam na Waszą opinię, bo nie chciałabym inwestować w coś, co jest może niepotrzebne i zbędne, ale jeżeli Wy stwierdzicie, że ta jakość dźwięku Wam przeszkadza, ta, która jest w tej chwili, chciałybyście, żeby ona była lepsza, to oczywiście ja pędzę i realizuję to, co zamierzyłam. Mam nadzieję, że z tym wszystkim sobie technicznie poradzę. I cóż, zostawiam Was z moją historią. Dajcie znać, co o niej myślicie. Odezwijcie się, zostawcie paluszek w górę, zasubskrybujcie kanał, jeżeli Wam się podoba moja historia dziewiarska, jeżeli podobają Wam się moje vlogi. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, buziaki, Anka Otulanka. Cześć!